Nie chcę pobożności w formie ojciec Rydzyk. Gęba taka, oczy takie. Nie chcę. I ten ugrzeczniony ton. I od któregoś momentu ojciec doktor. Bo w prawie kanonicznym jest, że jak biskupy, to biskupy z doktorów są. To być może po to. Ojciec doktor Tadeusz Rydzyk. A każde słowo nie jak księdza doktora, tylko nawet nie jak, nawet nie, bo to trudno, nie jak, jak wiejskiego proboszcza, tylko jak zbieracza. Dusz, bo z każdej duszy jest kasa. Kolekcjoner ludzkich dusz ze względu na kasę. Przewrotny człowiek, ojciec Rydzyk, niegodziwiec na Bożej służbie pod imieniem Maryi. Jeśli Maryja chciała tego radia, to nie takie, jakie on dzisiaj jest. Maryja nie chciała radia, które usprawiedliwia C dziewiętnaście, nie chciała radia, które usprawiedliwia grzech, przykrywanie grzechów. Na pewno takiego radia nie chciała, żeby tak było. I co najważniejsze, katolicki głos w twoim domu, a gdzie tam jest katolicka msza. Ojciec Rydzyk już się jej nauczył, odprawia, wiernych o to prosi. O mszy świętej w rycie rzymskim, o zmienionej doktrynie, o zwodniczym Soborze Watykańskim głosi, czy po raz dziesiąty już będzie czytał katechizm Kościoła katolickiego w wydaniu ratzingerowskim, ekumeniacki katechizm wydawany, prezentowany przez Wojtyłę, który nie jest de facto katechizmem katolickim, tylko odrzuconej religii katolickiej. Ludzie się będą chlubić, że czytają, że znają katechizm. Który? Nie katolicki, ratzingerowski, Jana Pawła? Żadna zasługa dla nieba jest. I ma to ojciec Rydzyk obowiązek im powiedzieć, wiedzieć to, dowiedzieć się, doczytać. Zwodziciel, Rydzyk.